Jesteśmy u Adama w sadzie. Adam, powiedz, od kiedy uprawiasz gruszkę i jaka odmiana według Ciebie jest najwdzięczna? Najbardziej wdzięczna.
E, Gruszkę uprawiam, pierwsze gruszki sadziliśmy z moim tatą jakieś dwadzieścia dwa lata temu już, także jakieś doświadczenie w tym temacie mam. E, No cóż, która najbardziej wdzięczna? Chyba konferencja. E, Najbardziej, najbardziej pokupna, najbardziej opłacalna z, ze wszystkich gruszek. E, A już systemy sadzenia to każdy według własnego uznania. Ja tutaj zasadziłem czteroprzewodnikowe, ale mam też fałkę, gdzie, gdzie trzeba było drugie tyle drzewek na hektar e, kupić.
Mhm.
E, Każdy system ma plusy i minusy.
A wszystkie odmiany masz w takich technologiach sadzenia, czy jakby masz też tradycyjne drzewa, czyli na jednym przewodniku?
E, To, co z moim, z moim tatą zakładaliśmy, to były tradycyjne na jednym przewodniku. I powiem szczerze, że wydajność jest porównywalna.
Tak? Ale drzewek trzeba więcej wsadzić na fałce.
Na fałce tak, natomiast tak jak tutaj mam Mikado, czy, czy były zwykła korona jednoprzewodnikowa, no to standard, tak, te, te trzy metry na jeden to, to taki standard się teraz przyjmuje i bardzo dobra wydajność, tylko że trzeba, w gruszce trzeba się uzbroić w cierpliwość, na pewno nie będziemy do pięciu lat mieli jakichś super plonów.
Mhm. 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 Jaki według Ciebie jest dobry plon z gruszki? Może takiego nie masz na przykład, abyś oczekiwał, a być może taki masz na przykład.
Eee, Iza, moje rekordy to było siedemdziesiąt osiem ton z hektara.
Z hektara. Prawie jak jabłko.
Eee, jak jabłko. Myślałem, że będzie przerzutka w kolejnym roku, było około sześćdziesięciu.
Czy nie było takiej przemienności typowej?
Eee, w tym roku widzę, że też będzie dobrze. No tu się zdecydowałem na Mikado. Eee, zrobiłem to na, e, na tyczkach marki Stilmer.
Mhm.
Eee, moim zdaniem to fajne rozwiązanie, lekkie. E, na tym mi też bardzo zależało, żeby, żeby konstrukcja była lekka. Wszystko zrobione na stali, jak widać.
Mhm.
Eee, no ale do jednego drzewka trzeba było kupić cztery sztuki.
No właśnie, to nie jeden bambus czy jeden kołek.
<laughs> To nie jeden bambus, nie jeden palik taki czy inny, tylko
No ale jakby to nawet robić na bambusach, to i tak to trzeba było kupić cztery bambusy.
wszystko razy cztery, tak?
No właśnie.
Eee, rozmawiając z właścicielem marki Stilmer, z Jarkiem Olejnikiem, dobieraliśmy taktyczki, żeby, żeby one były wytrzymałe na tej odległości około dwóch metrów, żeby, żeby to się nie, nie wyginało.
Mhm. Mhm.
Żadnego problemu nie widać po kilku latach. Myślę, że, że dalej też się nie będzie z tym nic działo.
Mhm. Ale masz różne rozwiązania, rozumiem, że to nie są tylko takie tyczki, e, są jeszcze...
W, w młodszym sadzie, który sadziłem rok później, e, już były te sześciokątne.
Mhm.
E, Poobliczał Jarek, że powinno wystarczyć.
Mhm. Bo tak, bo s- bo są te ok- okrągłe, są takie zwykłe.
Też nic się, też nic się z tym nie dzieje. Tak, to są, to są te, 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 ten flagowy pierwszy model, który robił.
To są te okrągłe. Tak, tak.
Później zaczął robić te sześciokątne. Eee, I też
A czym to tak, no właśnie, ale czym to tak naprawdę się różni poza tym, że to jest y, inny kształt?
odrobinę tańsze były.
Aha, okej, kwestia ceny.
<laughs> Tak, no przy ilości tam powiedzmy, nie wiem, było ich wtedy, kupowałem chyba siedemdziesiąt tysięcy sztuk, to no to każde, każde parę groszy robi dużą różnicę, tak, przy, przy takiej inwestycji.
Mhm, okej. Mhm,
Ja jabłonie też prowadzę e, na dwóch drutach, także wtedy nawet e, ten najcieńszy, nie wiem jak on tam się nazywa, e, doskonale się sprawdza.
mhm, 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 okej. Czyli teoretycznie masz z z każde z możliwych rozwiązań tej firmy Stilmer?
Wytestowane.
Tak.
<laughs>
No to według Ciebie które są najlepsze?
E, to zależy do jakiego systemu.
A, czyli nie ma jednego rozwiązania.
Nie ma recepty na to.
Każdy inny ma sad i zupełnie innego produktu potrzebuje.
Każdy ma inny sad i innego produktu potrzebuje. Ja uważam, że jeśli się prowadzi jednoprzewodnikowe i przynajmniej dwa druty w, w, w różnych tam wysokościach, to wystarczy, wystarczy ta najcieńsza.
Mhm. Mhm, okej, okej, bo i tak to cała jakby e, cała konstrukcja wszystko utrzymuje, a nie stricte tylko ten.
Utrzymuje.
e,
Ja myślę, że tyczka to jest po to, żebyśmy mieli łatwość wyprowadzenia przewodnika, a dalej to, to nam z roku na rok grubieje i, i mamy coraz łatwiej.
Mhm, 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 mhm. Czyli masz gruszę tak, na jednym przewodniku, fałkę i na czterech przewodnikach, tak?
Mam też w świeczniku, ale bez tyczek.
Czyli cztery rodzaje uprawy.
Na, na, na samych drutach, e, co, co, bez tyczek, bez niczego.
Bez tyczek, bez niczego? I jak to idzie?
Jest, jest chyba pięć drutów, czy sześć i nie podoba mi się ten system.
Aha. Okej, czyli musi być coś, co utrzymuje.
Wolałbym, wolałbym dwa druty i tyczkę i drożej nie wychodzi, a, a wtedy ta najcieńsza tyczka yy, i mamy łatwość prowadzenia. Mam, mam to, to, ten system akurat posadzony na kuelinie. Ona nie, nierówno te przewodniki dorastają i to jest kłopotliwe.
Mhm, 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 mhm. Mhm. Okej.
Nie ma jak wtedy, czasami kończy się wzrost, później zaczyna, jest pąk kwiatowy i zaczyna nam uciekać. A tu na tej wysokości nie mamy drutu, tak? A jak jest tyczka, to czy na tej wysokości, czy na tej wiążemy, tak?
Mhm. Wiem. Pociągniesz dalej, wyżej.
I to jest kłopotliwe.
Przytrzymasz ją, no.
Drugi raz bym tego nie zrobił. Wolałbym dwa druty, tyczka.
Jakbyś drugi raz, jakbyś drugi raz miał y, podjąć decyzję o tym, żeby zrobić to na tych tyczkach Stilmera, zrobiłbyś to?
Zrobiłbym. Cały czas robię.
A wcześniej, a wcześniej jak miałeś w ogóle, jak prowadziłeś?
Eee, różnie, na bambusach, na palikach toczonych, kupowałem drewniane paliki toczone, ale odkąd praktycznie Stilmer powstał, to, to ten system mi się podoba.
Mhm.
Pierwsze już miałem sady wyrwane, tyczki zdjąłem i zawieszone z powrotem są.
Mhm.
Także już <laughs>
Te, jakby rozumiem, że te tyczki, te metalowe od Stilmera wyrwałeś sad, złożyłeś, posadziłeś nowy,
wyrwany sad, złożone były na palety, posadzony sad, zaczepione z powrotem.
czyli dwa pokolenia już ma.
Już drugie pokolenie idzie. W tym roku pierwszy raz tak zrobiłem, ale, ale już jest.
Okej. A ile lat mają te tyczki najstarsze u Ciebie?
trzynaście?
O kurczę, no faktycznie. I co, nie, to takie są ładne jak te? Nie ma żadnej rdzy, nic się nie robi?
Nic nie widać.
Jest taki mit krążący, że ta tyczka wpływa też jakoś na przymrozki gorzej, na choroby. To jest mit?
E, zobacz.
No właśnie.
<laughs> Nie widzę jakichś kłopotów, tak? No, standardowo, standardowo trzeba dbać o, o sad.
Nie ma to wpływ, nie ma to w ogóle wpływu.
E, wiesz co, czy, czy widzę jakąś różnicę między powiedzmy bambusem, e, jeśli drzewko ma zraczeć i tak zraczeje, tak?
Mhm, okej. Jasne, jak jest.
Czy ma w zimę przemarznąć, e, będzie tu druta dotykać i też może przemarznąć, tak?
Mhm, mhm, tak.
To czy, czy dotyka tutaj tyczki, no akurat w tym miejscu dotyka i, no i nie przemarzły mi przez tych kilka lat.
Mhm, mhm.
Nie, nie widzę takiej zależności. I, i te pierwsze sady, które były trzynaście lat, też nie było takiego kłopotu, żeby, nie wiem, bo dotyka do metalu i, i przemarza przez to.
Tutaj ma... Mhm.
Nie.
Nie ma to wpływu. Nie, ja takie pytam, bo niektórzy sadownicy są takie mity, takie mity krążą i więc od razu wyjaśnimy, no.
Ja wiem, że krążą takie mity. Ja, ja, to, ja to słyszę, mnie się pytają tak samo.
Różne dobierałeś sobie długości też względem tych tyczek, czy tam jest tylko jeden rozmiar? Jak to w ogóle wygląda?
Różne długości. Tutaj akurat mamy dwa dwadzieścia, już w tym rok młodszym sadzie było dwa metry. Dolny drut jest troszkę wyżej, tamten niżej i, i tak samo się spisuje.
Mhm.
Myślę, że tak jak tutaj, czy tu jest dziesięć centymetrów, czy tam, czy to będzie piętnaście, czy, czy dwadzieścia, ona się nie skrzywi, ta rurka.
Mam kolejny mit do obalenia.
Próbujemy.
<laughs> Niektórzy twierdzą, że trzeba tą tyczkę wkopać w ziemię.
<laughs>
I widziałam gdzieś, że ktoś faktycznie tą tyczkę chciał wkopać w ziemię. To nie jest konieczne, no bo to jakby tyczka nie ma być trzymać drzewa, tylko ona ma prowadzić przewodnik, prawda?
To tak, to, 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 to ten mit chyba ciągnie się odkąd były palikowane sady, tak?
Więc nie ma konieczności, żeby... No właśnie.
Że nie było rusztowania na, na słupach, czy takich, czy innych, tylko do każdego drzewka był palik, no to oczywiście on musiał być wbity. Pierwsze sady na dwóch drutach z moim, z moim ojcem, no to właśnie już mają jakieś dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy lata, to już były powyrywane, no ale te gruszki zostały. I to było prowadzone na dwóch drutach. Jeden drut, drugi drut, tyczka krótsza, żeby tam się nic nie plątało. To ułatwia nam znacznie pracę. Mamy wymiatarki czy inne rzeczy na, do, do podkoronowego, do podkoronowego y, robienia jakiejś uprawki czy czegoś, bo są różne sady, czy ekologiczne, czy, czy ktoś sobie wymyślił, że nie będzie stosował herbicydów, stosuje różne, różne metody zwalczania chwastów i to tam nam nic nie przeszkadza wtedy, tak?
Mhm. No tak, nie, w ogóle nie mamy styczności tutaj. Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. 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 Tak.
Natomiast jeśli jest tyczka do samego końca, to moim zdaniem jest po pierwsze nieekonomiczne, a po drugie zawsze, a po drugie zawsze się coś plącze.
Po co przepłacać? Tak.
No musimy za ten metr zapłacić.
Tak, tak, jasne.
A ona tam jest niepotrzebna, to drzewo stoi.
Tylko od druta trzeba ją ciągnąć w górę, oczywiście.
No dokładnie.
Tak na koniec, e, dużo osób teraz sadzi gruszkę, prawda? Jak na to patrzysz z perspektywy swojej wieloletniej, wieloletniej, wieloletniej uprawy i doświadczenia? E, bo często za gruszkę biorą się osoby, które nawet gruszką nie mają nic wspólnego z gruszką, miały jabłonie.
Nie wie... To życzę im powodzenia.
No właśnie, co, co im można życzyć, no?
<laughs> eee, co?
E,
Wytrwałości.
a w tym roku przymrozki dotknęły Cię? W ogóle widzisz, jak ten rok?
Mieliśmy dziesięć nocy z przymrozkami. E, ja mam tutaj założone e, flipery.
Mhm. Nad koronówem, no.
E, Na pewno jest zredukowany plon. W kwaterach, gdzie nie, gdzie nie mam tej ochrony, mam też maszynę tą na gaz do grzania, tego Frostbustera.
Mhm.
Jeździłem, grzałem. Szału nie ma. Za darmo koło tych drzew chodził nie będę, też <laughs> myślę, że coś się urwie.
Urwie się.
Ja myślę, że będzie, u mnie przynajmniej będzie więcej niż w zeszłym roku, ale, ale do, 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 do ochronę tak i z roku na, z roku na rok yy, robię coraz więcej.
No ale też masz ochronę do tego, a jak ktoś nie ma, to też inaczej, no.
No, zrezygnowałem z siatek na rzecz yy, zraszania.
Clipperów. Mhm. Chyba dobry krok. Chociaż tutaj też jest taki rejon, no.
Jak jest co, jak jest, jak jest co, to no po gradzie też możemy sprzedać, a jak nie ma co, to czy będzie grad, czy nie będzie gradu, to już nie sprzedamy nic, tak?
No właśnie. Bardzo mądre słowo. To <laughs> prawda, no. Wtedy w ogóle nie ma towaru.
Czy na przemysł, czy, czy, czy nie wiem, rynek krajowy, tak, można taniej, ale coś, coś odzyskamy. No, natomiast jeśli mróz załatwi, to już, to już nie ma nic.
Mhm. Kończąc już ten wywiad, bo to jest taki dosyć szeroko, szeroki wywiad na różne tematy, do, wracając do tych tyczek, czy mógłbyś powiedzieć tak ze swojej praktyki dla tych osób, które się zastanawiają, coś więcej od siebie, czy warto, czy polecasz, czy, czy tu, znaczy u Ciebie się sprawdziły, tak?
U mnie się sprawdziły. No, no ja, ja cały czas mówię, że jeśli ktoś e, nie jest przekonany, e, może przyjechać do mnie, może przyjechać do najbliższego sadu, gdzie są, obejrzeć, podpytać, może pojechać do firmy, e, zapytać. Jest doradztwo e, bardzo profesjonalne i miłe. E, zawsze do, do danego systemu dobiorą optymalnie, żeby, żeby to też nie, nie obciążało bardzo portfela, tak?
Indywidualnie, mhm, tak.
E, są różne rozwiązania. No ja mówię, ja już u mnie pierwsze tyczki zdjąłem, zawiesiłem w drugim <laughs> sadzie, tak? Będę w tym roku kolejne zamawiał, bo ich zabraknie, bo już intensywność tego sadu będzie zupełnie inna.
Mhm.
E, także u mnie się sprawdzają.
Nie rdzewieją, nic się z nimi nie dzieje, nie szkodzą drzewom.
No te, te wiszą już sześć lat, nic po nich nie widać, tak?
Nic nie widać, jak nówki.
Jak nówki. Jeśli ktoś ich nie zamoczy w palecie, będą stały. Jeśli w palecie, jak każdy ocynk, jeśli się zaparzy, będzie źle, tak.
Ja też tak miałam takie, takie gdzieś tam sugestie od firmy, że jak przyjeżdżają do nas te tyczki, to bardzo ważne jest to, żeby od razu albo je zamontować, żeby w ogóle nie miały kontaktu, to co powiedziałeś, z wodą, bo potem wychodzą różne rzeczy i potem jest pretensja do firmy, a tutaj jakby chodzi o użytkowanie.
Zaczepiać albo pod dach. Z wodą, tak. Yy, no dlatego, ale to, to chyba yy, świadomi ludzie powinni wiedzieć, nawet jak blacha jedna jest ocynkowana, będzie jeden arkusz leżał na drugiej, no to zardzewieje.
Mhm.
Tam wilgoć się dostanie i
Więc, więc, więc jeżeli mamy je,
tu jest, tu jest bardzo podobna zasada, to jest alucynk, e, czyli troszkę lepsze niż sam ocynk, ale zasada działania tej wilgoci jest taka sama.
sama.
Ona jak już wisi tutaj, to ona jest solo.
Mhm. To nie ma kon-, nie ma kontaktu z inną, no.
Nie ma kontaktu z drugą, tak?
Mhm.
Także nie ma problemu, czy tutaj przy, przy spince, czy przy drucie, nic się nie dzieje.
Mhm.
Dobra, Adam, ja dziękuję Ci bardzo za wywiad, wyczerpujący.
Ja również.
Mam nadzieję, że trochę Wam podpowiedzieliśmy w kwestii tych tyczek, opowiedzieliśmy. A jeżeli będą jakieś pytania, to myślę, że mogą do Ciebie pisać sadownicy z zapytaniami.
Pis, piszą, dzwonią, przyjeżdżają.
Jako praktyka. No właśnie, jako dla praktyka.
<laughs> Ja zawsze służę pomocą.
Dla praktyka.
Tak samo jak się ludzie pytają, czy gruszkę sadzić. Ja mówię, jeśli, jeśli, jeśli jesteś gotowy na to, żeby się poświęcić dla tego sadu, to tak.
No właśnie, sadzić? Pytanie, jak to będzie za kilka lat, jeżeli u nas się stanie gruszka, tak jak to się stanie co z jabłkiem i borówką, no. Jaką to, znaczy, myślę, że tak się nie stanie, bo dużo osób jednak nie ma tej wiedzy i wykładają się w pierwszych dwóch, trzech, czterech latach, no nie z tą gruszką.
Eee, no bo pierwsze cztery lata, czy pięć nawet, to jest kluczowe, tak?
Mhm. Tak.
Jeśli to przeżyjemy dalej, może będzie łatwiej. <laughs> Ale to może. Ja już mam tą gruszkę długo i co roku mnie coś zaskakuje.
Takim, takim miłym akcentem kończymy ten y, fajny wywiad, także dziękujemy serdecznie.
Dzięki.